A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy Fest Challenge. Mamy gwiazdę, bo bez gwiazdy nie ma jazdy. Tu mam ściągę na ręce, czyli Mercedes trzysta szesnaście, dwa tysiące dziesiąty rok, sto sześćdziesiąt trzy kunie. Przynajmniej tyle było, jak wychodzi z fabryki. Do wymiany, do wymiany mamy o, taką uszczeleczkę. Uszczelka kolektora ssącego. I niby niedużo, niby niedużo, ale tu wam pokażę, że taka uszczeleczka to nie wszystko. I pokażę wam, na czym sprawa wygląda. Tylko zarzucimy taką lampę. Tu są wycieki. Tu są wycieki, czyli kolektor ssący jest nieszczelny, odlaz od głowicy. Ta uszczelka tak naprawdę chwilę, chwilę pojeździ, jak jest auto nowe i nawet nie musi dużo kilometrów zrobić, robi się twarda jak plastik, siada. Może też być pęknięty kolektor, szpilki się, śruby się urywają z kolektora, bo takie przypadki też już widziałem. No i co? No i trzeba trochę się narozkręcać. Rozpinamy rurę z dolotu, zrobimy tu trochę miejsca, pokażę wam też jakieś lifehacki, gdzie trzeba co odkręcić. O! I to jest tak, tam, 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 tam w oddali jest śruba od E G R-u, tą wykręcamy z dołu i drugą próbujemy odkręcić też, tam jest wyżej. Wykręcamy tą, tą rurkę, która jest od E G R-u. I później za kolejnością pozbywamy się wszystkich tych gadżetów. To będę ogrywał z góry, co po co, na co i dlaczego, ale jest tu trochę kręcenia. No i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Aktualizując, aktualizując temat Sprintera, wyciągnięty jest filtr paliwa, oczywiście filtr powietrza, osłona silnika, założony korek, bo to jest taka wlewka z boku gumowa, założony korek, no i co? I za, za kolejnością zaczynam, zaczynam rozkręcać tutaj. Wyciągnę filtr, wyciągnę obudowę filtra paliwa i wyciągnę też E G R-a, bo te rzeczy, te rzeczy muszą stąd wyjechać, żeby był jakiś tam w ogóle dostęp. Jak już wyciągnę chłodnicę i wyciągnę, i wyciągnę podstawę filtra, to już jakoś będzie z górki. Później wam pokażę całą resztę. A więc dojechaliśmy do momentu, kiedy jest wyciągnięty E G R. E G R tam z tyłu tak wchodzi bardzo głęboko, nurkuje, ten wspornik trzeba odkręcić. Na dole jest śrubka. Tu jeszcze jest przyłapane do takiej, e, do wężyków paliwowych, metalowych, ale tego już nie trzeba ruszać. Wystarczy delikatnie ją ruszyć, tylko odsunąć na dole wspornik i po temacie. Temat jest, temat jest taki, że mam, mam troszkę lżej z tą pracą tutaj, bo to już ktoś rozkręcał i nie powkręcał dużo śrub, więc będzie łatwiej. No i co? I teraz właściwie, właściwie odkręcam ten kolektor już od głowicy i zaraz zobaczymy, co, go, co naprawdę w nim siedzi. Co naprawdę w nim siedzi i gdzie jest problem. Gdzie jest problem z uszczelką, że są nieszczelności.
Przepustnica, przepustnica też wali jakieś błędy. Przepustnica wali błędy, no ale ona będzie elektronicznie uszkodzona. O, co prawda można ją rozebrać i zaglądnąć, ale nie widzę tu większej potrzeby. Najwyżej ją rozbiorę po to, żeby zobaczyć, czy jest zaolejona w środku. Także jest rozebrane. Trochę tych gadżetów leży. Uszczelek trochę wjedzie nowych. Muszą być wszystkie. I co? I składamy powolutku zaraz. Na razie, na razie to wygląda tak. Zaraz wam ogram całą resztę, jak to wygląda. A więc aktualizu-, aktualizujemy temat, szybciej chciałem powiedzieć, jak myślę. Aktualizujemy temat kolektora. Powierzchnię mamy wyczyszczoną, spryskaną delikatnie takim smarem wysokoprzyczepnym, żeby ta uszczelka się nie podwinęła, tylko żeby ładnie równo siadła. Kolektorek też jest delikatnie posmarowany, żeby ona się gdzieś nie wyłożyła na boki. I co? Wrzucona nowa uszczeleczka, która wystaje bardzo ładnie, zacnie, wysoko. I co? Wrzucam kolektor, później zakładamy resztę uszczelek i powolutku, powolutku suniemy lewym pasem do przodu. A więc aktualizując temat Mercedesa, mam wszystkie uszczeleczki, kolektor, przepustnica, E G R, A G R, E G R, A G R, <laughs> wszystko. Tutaj oczywiście też i tutaj nawet magistrala wodna. No po prostu coś pięknego w tym Mercedesie. Resztę tych wszystkich bambetów tu leży na tym chlewie, ale ja przynajmniej wiem, gdzie która śrubka była. I co? Albo mi się tak zdaje. Kolektor mamy już założony, wyczyszczone, wszystko umyte, czyściuteńkie i co? I wrzucamy resztę uszczelek i składamy. Składamy tą epopeję. A więc mamy wszystko poskładane na gotowo. Tu tylko korek ściągnięty, bo go trzeba przełożyć i założyć taką rułę. Ale ja, ja już zakładam praktycznie osłonę na górę e, silnika. Składam całą resztę. Z dołu tylko rura od intercoolera do dokręcenia i wszystko jest w porządku, także kończymy ten temat, zabieramy na spacer na drogę. A więc aktualizujemy temat Mercedesa Sprintera. Sprinterek ma dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy. I co? Założone wszystkie uszczelki, tak jak pokazywałem, poskręcane. Problem był jeszcze, że klient jeździł z taką dużą nieszczelnością, że filtr cząstek stałych był mocno zapchany. Przeprowadziłem regenerację tego filtra dwa razy, powiedzmy w takich siedemdziesięciu procentach udana. No i po mojemu trzeba byłoby ten filtr wyciągnąć i dać do prania. Na tą chwilę nie generuje żadnych błędów. On po prostu, on po prostu będzie próbował coraz częściej regenerować ten filtr. No i z tego tytułu, z tego tytułu też wcześniej czy później będą jakieś problemy. Ale klient jest poinformowany, wszystko już wie, że, że trzeba przy taką procedurę Taką procedurę trzeba będzie przeprowadzić, ale powiem wam, jak to fajnie jedzie. Fajnie jedzie te sto sześćdziesiąt trzy konie. I no co, teraz wam pokażę, że tło się przesuwa, nie jadę na lawecie. <laughs> Jadę o własnych siłach. No i klient jest poinformowany. To też taka troszkę dziwna naprawa, dlatego że dlatego że yy, po prostu no miało być auto na dwa dni, a ja tak zawsze, ja tak przy takich misjach ja lubię tak, że auto jest, bo to niby nie ma błędów, ale wiecie jak to jest, jak się z dużą nieszczelnością jedzie, to i filtr cząstek stałych się zapycha, jakieś inne problemy, jakieś adaptacje przepustnic i tym podobne rzeczy. Przepustnica też jest wymieniona, dlatego że stara po prostu była zalana wodą, nie wiem, podczas mycia silnika, czy jakieś tam inne cuda miały miejsce i po prostu ta przepustnica sobie zardzewiała w środku i też generowała błędy z tego tytułu. A my, tak jak wiemy, do procesu regeneracji filtra jest, muszą być dogodne warunki, czyli temperatura i błęd, błędów nie może być z przepustnicy, nie może być z E G R-u. Musi być wszystko na tip-top, dopiero wtedy można przeprowadzić taką regenerację udaną. Teraz mówię, teraz ja wiem, że zawartość popiołów jest dosyć duża w tym filtrze i, i po prostu z tego tytułu on będzie robił bardzo często regenerację, a przyszłościowo, a przyszłościowo e, przestanie to robić. Także, także co, ja teraz jakąś jazdę próbną przeprowadziłem, jest w porządku, klient wraca jakby do siebie, no bo mógł, mógł przyjechać tylko na jeden dzień. I co? I no akurat zwolennikiem nie jestem takich napraw, wolałbym, jakby to autko zostało u mnie na dwa dni. Wtedy robię jedno, zajmuję się drugim i oddaję w stu procentach sprawne. Na tą chwilę jest, ale ja wiem, że proces regeneracji będzie, będzie przebiegał coraz częściej i wcześniej czy później będą z tego jakieś problemy. Ale to klient wie, jest poinformowany i wie o tym, że przyszłościowo trzeba ten filtr wyciągnąć i dać do prania. Nowy map sensor i, i będzie czujnik różnicy ciśnień, o, powiedzmy tak, bardziej e, zrozumiale, i będzie wszystko w porządku. Także na tą chwilę oddaję autko do klienta z powrotem. I tak jak zawsze, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama, tam są też relacje. Może nie wszystkie z napraw, tam bardziej trochę życia. Tam po prostu Instagram to będzie taki miszmasz, gdzie będę wrzucał różne ciekawe rzeczy, mniej ciekawe, po prostu tak jakby moje życie, moje po prostu życie, takie jakie mam, takie wrzucam. Także dziękuję wszystkim i do następnego jakiegoś mojego challenge'u.